Cześć, witajcie w kolejnej agrodniówce. Dzionek. Zaczęliśmy od oprzętu, a teraz już robótki dalsze. To lecimy z odkryciem pryzmy. Dzisiaj taki dzionek właśnie, ogarnianie trochę na miejscu. Muszę też skoczyć na pole, gdzie będzie owies i zabrać stamtąd gałęzie, bo byłem tam zimą, trochę zrobiłem porządków, powycinałem, ale gałęzie leżą sobie na pryzmie na polu. Także pojadę z krokodylem i je załaduję, przywiozę. No i będzie tym samym czyste pole. A teraz odkrywam pryzmę. Porządki przy stogach też muszę zrobić, odkryć folię na stogach, żebym mógł słomę brać bez problemu. Także dzisiaj takie ogarnianie. Jutro jadę już wozić oborniki. Także jutro cały dzionek, można powiedzieć, z głowy. Śnieżek. Już tam taki grad. Ogólnie przewożę owsianą słomę tu od tej strony stoga na drugą. Dużo tego nie ma. Już tam tutaj ile? cztery, siedem, dziesięć wałeczków. Eee, z tego względu, żeby słomę do ścielenia, bo idzie ich więcej, bo idzie wałek dziennie, żeby brać od tej strony i po prostu ze słomą uciekać od strony pola, żeby już uciekać w stronę gospodarstwa, żeby jak najwięcej tego tu pola uzyskać do zasiewów. W przyszłym roku zrobię inaczej, bo ta słoma, która będzie do spasenia, to po prostu będzie w osobnym stogu i tak mi się wydaje, będzie najlepiej. No a w tym roku tak muszę o, trochę poprzestawiać. Ale poprzestawiam, poogarniam tutaj. E, tu przejadę runerem, tu gdzie jest to takie bagno, to wszystko ruszę runerem głębiej, żeby to zaczęło obsychać nam tu. A i będzie miodzio. Tak jak mówiłem, dzień warsztatowy, dzień ogarniania. Przyszły mi linki. Mówiłem wam, że muszę przełożyć linki od sterowania turem. Do wymiany mam właśnie te linki. Tam już joystick odkręciłem, leży luźny. Teraz tutaj. O, to nie ten, ten cieńszy. Yy, teraz tutaj to muszę rozebrać.
Linki sobie pozamawiałem w Zenoxie. Chłopakom mniej więcej wymierzyłem. Odnaleźli mi, że tak powiem, co to za linka. Bo to też nie było... To nie jest ta standardowa, niestandardowa, no różnie można o tym mówić. W każdym razie ja mam, że... Może jak rozkręcę, to wam pokażę. Z jednej strony jest właśnie na tą główkę do joysticka, a z tej strony, gdzie tutaj, gdzie ten rozdzielacz, tu są widełki. Ot takie, takie rzeczy. I, i, i linki wymieniam. E, linka, która ta, ta jeszcze chodzi tak w miarę, ona jest od podnoszenia całego tura, a ta odpowiada za przechył, ta prawa. I powiem wam, no już idzie to mega topornie. Bardzo ciężko chodzi i mówię, już tak końcówka zimy była. Kurde, prędzej urwę joystick albo go połamię, siłując się po prostu z nim. No, no niż to będzie dobrze chodziło. O, zobaczcie, jak ta ciężko chodzi. A i teraz o, cisnąć ją ciężko, tak pchając. A nowe pyk, pyk, no chodzą. Naprawdę elegancko. Tak, to muszę ściągnąć, nie? Bo w tych nowych nie ma tego. No właśnie, pyk. No, w końcu. Zobaczcie, jak chodzi nowa. Tu to nawet się nie trzeba delikatnie. Opa, o, pyk, pyk, zobaczcie, jak to chodzi elegancko. O, takie coś chodziło właśnie. No, bajka. Stare linki już na zewnątrz.
Nowe już tutaj elegancko założone, poskręcane, wszystko pospinane. Tak jak powinno być. To jeszcze tylko muszę tą gumkę założyć i podłogę wprawić. Jest kwit. Od razu testujemy, jak linki działają. Robię tu porządek jeszcze. Tu jak pamiętacie lub nie, na tym polu tutaj był taki fyrtel. Eee, no i krzaczory, trochę gruzu, takie pierdoły. Była to koparka, trochę uporządkować, jeszcze tu trochę to porównam. Będzie tu owies i miałem tu nie wozić obornika, ale udało mi się trochę obornika załatwić i no i będzie obornik. Dobra, ładuję tutaj te gałęzie na przyczepę i mogę wracać do domu. I witam was już z wieczora, jest ze mną Agnieszka, witamy bardzo serdecznie na, na vlogu. Słuchajcie, uprawiam sobie, mam do uprawienia ten kawałek i ten po drugiej stronie tego lasku. Tu już uprawiam pod tą mieszankę jęczmienia, pszenicy i owsa. Czy tam chyba nic więcej tam już nie wchodzi w skład. A uprawiam już, mam podpiętego runera, także uprawiam, mamy fajne warunki. I będzie już, że tak powiem, z głowy. No siew, tak jak mówię, jeszcze, jeszcze gdzieś tak myślę początkiem kwietnia. Tak żeby nie, no czasem nie przyszły przymrozki i nam tego ścięły. W każdym razie tutaj działki po poplonie. Film mogliście też oglądać właśnie, jak pracowałem tutaj z talerzówką i wałem nożowym. Płytko wymieszany poplon, praktycznie po poplonie nie ma śladu. Teraz uprawiamy na głęboko pod siew. Nawóz potem pójdzie pod siewnik, obornika tu nie daję, obornik, że tak powiem, zostawiam sobie pod kukurydzę, bo no tych kawałków też pod kukurydzę trochę jest. I wolę tam po prostu nawieźć tym obornikiem. Tu damy nawozu i też będzie, myślę, dobrze. Z tego poplonu też trochę tej masy się narobiło, to naprawdę był ładny poplon, więc na pewno ziemia też skorzystała. No i jak wieczorek to biorę się za montaż. Także tak to wygląda. Na ten moment to wszystko. Tu macie subskrybujkę, tutaj poprzedni odcinek. Trzymajcie się, na razie i cześć.